Temat dnia, Jan Bodakowski, witamy. Dzień dobry w ten poranek. I cóż, dzisiaj będzie o rocznicy pogromu kieleckiego. Jak to doszło?
Tak, 4 lipca 1946 roku. Po to, żeby mieć uzasadnienie do okupacji ziem polskich, Sowieci za pośrednictwem swojej podległych im polskojęzycznych komunistów, którzy absolutnie, i to trzeba powiedzieć, zorganizowali pogrom w Kielcach. Bardzo ważną rzeczą jest to, żeby powiedzieć sobie, że ten pogrom, który został przeprowadzony przez jednostki wojska, milicji, ubecji, bezpieki i innych formacji, nie można obwiniać Polaków, ponieważ te formacje i te władze, które władały wtedy Polską, nie były reprezentatywne dla narodu polskiego, nie miały mandatu demokratycznego. Polska przedwojenna była państwem demokratycznym do 26 roku. I można mówić o tym, że władze polskie wtedy od 18 do 26 roku miały mandat demokratyczny. Natomiast po II wojnie światowej te władze, które zarządzały tym kawałkiem Polski, bo przypomnijmy, że pół Polski zostało zajęte przez Sowietów i oddzielone od naszego kraju, tereny na wschód, wschodnie, na wschód od Góry,
Linia Curzona, tak zwana, linia Curzona.
zostały na trwałe zajęte przez Sowietów. I te władze, które zostały przez Sowietów, przez Moskwę, przez Rosję sowiecką zainstalowane tutaj po II wojnie światowej, nie reprezentowały Polaków, zwalczały polski patriotyzm, nie miały mandatu demokratycznego. To nawet było widać po tym, bo w tym samym czasie było referendum, które zostało przez tych komunistów przegrane. Polacy, pomimo tego, że pytania referendalne były tak skonstruowane, żeby Polacy zagłosowali, bo były zgodne z oczekiwaniami społecznymi w części, to
Czy jesteś za uwłaszczeniem, czy jesteś za reformą rolną, czy jesteś za przejęciem, prawda, parcelacją gruntów i tak dalej. Więc, ale powiedzmy,
te postulaty były. Natomiast Polacy demonstracyjnie zagłosowali, że nie są nie popierają. Polacy walczyli w ramach żołnierzy wyklętych z tą nową okupacją, popierali przeciwne władzom komunistycznym jedyną legalną pozycję, czyli Polskie Stronnictwo Ludowe. To wszystko było to dowód na to, że komuniści nie mieli poparcia społecznego. I żeby jakoś uzasadnić tą komunistyczną okupację Polski, przyłączenie faktyczne, stworzenie z Polski kolonii sowieckiej, właśnie przeprowadzono taki pogrom.
Właśnie, Janku, bo się chciał dowiedzieć, myślę, że widzowie też, dlaczego przecież bardzo dużo ludzi pochodzenia żydowskiego było w tym aparacie represji przywiezionych ze wschodu.
Tak.
Dlaczego oni zdecydowali się na pogrom polskiej ludności pochodzenia żydowskiego, skoro tak naprawdę no, sami zasiadali gdzieś tam w kręgach decyzyjnych?
No bo czasami trzeba podejmować interes, to nawet było widać, nie wiem, w czasie okupacji niemieckiej, kiedy dla nas niewyobrażalne było to, że elity żydowskie zaangażowały się w tworzenie kolaboranckiej, zostały kolaborantami niemieckich nazistów i brały czynny udział w zagładzie narodu żydowskiego. To dla nas Polaków jest niepojęte, natomiast jest to pojęte i akceptowane właśnie w ramach cywilizacji żydowskiej. Interes żydostwa realizuje się nawet kosztem niektórych Żydów. I po II wojnie światowej dominacja Żydów, nadreprezentacja ich w organach władzy, bezpieki wymagała tego, żeby do niektórych poświęcić i poświęcono akurat Żydów, którzy byli syjonistami, bo ten budynek, na który był na Planty 7, napadły te oddziały komunistyczne. Bo przypomnijmy jeszcze, jak to wyglądało w mieście Kielcach. Było bardzo dużo różnych siedzib sił komunistycznych. I dojście z siedziby Wojska Polskiego, Bezpieki, KBW, NKWD to było kilkanaście minut i jakby naprawdę był jakiś pogrom i ktoś chciał to spacyfikować, to w ciągu kilkunastu minut by to była sprawa załatwiona. Jeżeli tej sprawy nie załatwiono, to znaczy, że ten pogrom był akceptowany, tym bardziej, że był przeprowadzony przez siły wojskowe, na których czele bardzo często stali w tych Kielcach Żydzi. I ten dom, w którym były Planty 7, miał dwie klatki schodowe. I w jednej klatce schodowej mieszkali Żydzi komuniści, a w drugiej klatce schodowej Żydzi syjoniści. I ofiarą pogromu padli ci Żydzi syjoniści. I tak to przeprowadzono. Jeszcze do tego data była nieprzypadkowa, bo jednocześnie nie tylko chciano uzasadnić sowiecką okupację Polski, bo pod pretekstem tego, że Sowieci muszą za ryj wziąć tych wstrętnych polskich antysemitów, którzy chcą Żydów wymordować. Sowieci chcieli skłonić żydowskich komunistów do migracji do Palestyny, bo planowali, że przyszły Izrael będzie państwem sojuszniczym dla komunistów. To im nie wyszło i dlatego byli tacy wściekli w 1968 roku, natomiast do 1968 roku przez 20 lat relacje Izraela z Sowietami były doskonałe. To Sowieci wspierali dyplomatycznie, to Sowieci przesyłali Izraelowi broń, więc te relacje były bardzo dobre. Chciano także przykryć sprawę Katynia, bo w Norymberdze akurat w czasie procesu norymberskiego były przesłuchania w sprawie Katynia, z których wyszło, że jednak ten Katyń nie popełnili Niemcy, tylko Sowieci, co było bardzo niewygodnie dla Sowietów, a poza tym Sowieci chcieli zniechęcić opinię publiczną do Polaków.
Tak, ja tutaj dodam, że to nie po raz pierwszy pogrom na syjonistach nastąpił. Później był ten pogrom również inspirowany przez władze komunistyczne. W 1968 roku myśmy rozmawiali przy okazji książki Na licencji Moskwy o Gomułce i właśnie o jakby schyłku jego panowania, kiedy to właśnie miało miejsce rozruchy na uczelniach, podburzono studentów, komuniści podburzyli i tych syjonistów do końca się pozbyliśmy. Ja mam taki namacalny dowód, gdzie rozmawiałem z Marianem Lichtmanem. To jest taki człowiek, który grał sobie w Trubadurach, bardzo znanej kiedyś, no teraz też w znanym zespole. On jest Polakiem pochodzenia żydowskiego, urodził się po 1945 roku w Polsce, więc czuł się Polakiem, urodził się w Łodzi. No i nagle w 1968 roku okazało się, że jego rodzice pakują walizki i mówią: wyjeżdżamy. A on powiedział nie, bo to jest moja ojczyzna. On tu został, dopiero jego żona ściągnęła go do Danii, gdzie ma jakby drugą swoją ojczyznę, jest trochę w Polsce, trochę w Danii. I właśnie tym, <clears throat> tak jak powiedziałeś, komunistom zależało na antagonizowaniu, na kłóceniu Polaków, Żydów, no kogo się dało po prostu, dziel i rządź, to była taka stara, stara dewiza. A ponieważ wiadomo, że Żydzi są tacy opiniotwórczy i jeżeli się ich dobrze postraszy, no to po prostu potem się rozniesie, że Polska jest krajem antysemickim i nagle się okazuje, że to Polska przyczyniła się do Holokaustu, co jest absolutną nieprawdą i musimy to mówić i powtarzać ciągle i wciąż, bo to nawet sami Żydzi, którzy przeżyli tutaj Holokaust, bardzo często podkreślają, że Polska nie jest winna Holokaustu. Polska była jedną z ofiar. Polacy byli ofiarami takimi samymi, też byli przeznaczeni do eksterminacji, tylko w późniejszym terminie, bo Niemcy są narodem metodycznym. Najpierw chcieli się rozprawić z Żydami, potem z Romami, z Polakami, z innym elementem, który był im nieprzydatny. Jedyne przydatne to były dzieci o niebieskich oczach i blond włoskach, które wywieziono do III Rzeszy i zniemczano, dając im szansę na tak zwane normalne życie. Więc mówię, tutaj ten pogrom, to było takie preludium, ten pogrom kielecki.
Znaczy, ja jeszcze ci powiem, że tak jak wtedy, w tym 46 roku, ten pogrom był przeprowadzony w czyimś interesie, tak dzisiaj, do dzisiaj szerzy się kłamstwa o polskiej odpowiedzialności za pogrom kielecki, tym razem nie w interesie Moskwy, choć też ona korzysta na tym, że jest wizerunek negatywny Polski, ale w interesie amerykańskich środowisk żydowskich, które chcą wymusić na Polsce realizację fałszywych, bezpodstawnych roszczeń żydowskich wobec Polski. I to jest takie zaplecze propagandowe.
Ustawa
Do dzisiaj te kłamstwa na temat polskiej odpowiedzialności za Jedwabne są szerzone. A przypomnijmy, że właśnie za pogromem kieleckim stał Wydział Czwarty NKWD, tak zwana Jewresekcja, czyli Wydział Żydowski. Personalnie był odpowiedzialny Michał Aleksandrowicz Diomin i podlegający mu generał Korczyński. Komuniści w swojej propagandzie oskarżali, chcieli od razu przypisywać ten pogrom reemigrantom, andersowcom, księżom, harcerzom, okolicznym chłopom, mieszkańcom Kielc, dla których Żydzi mieli być konkurencją, prywatnym restauratorom, polskiemu antysemickiemu motłochowi. Nawet robiono po to część funkcjonariuszy komunistycznych była poprzebierana za na przykład andersowców, którzy mieli brać udział w tym pogromie.
Nie pierwsza to przebieranka komunistów, bo oni byli bardzo dobrzy w tych przebierankach, przebierali się za obcy sobie element i pod pretekstem tego, że są kimś zupełnie innym, wszczynali różne burdy. Ja tylko jeszcze przypomnę, ta ustawa chyba 447 i te reperkusje, gdzie coraz częściej Izrael podnosi ostatnio przez swoich dyplomatów, że Polska powinna zwrócić mienie pożydowskie. Na tle tego odbył się taki happening Młodzieży Wszechpolskiej, gdzie kupka gruzu wylądowała przed ambasadą Izraela. Oczywiście ambasador Izraela bardzo oburzony. No jeżeli obejrzymy sobie bardzo fajny film w Muzeum Powstania Warszawskiego, ten 20-minutowy 3D wykonany przez pilota amerykańskiego pół roku po tym, jak Warszawa została opustoszona i spalona, bo to był mniej więcej gdzieś lipiec, czerwiec, lipiec 1945 roku, przelot nad pustą Warszawą, gdzie nad gettem tak naprawdę królują tylko trzy ruiny kościołów, tutaj ten na Nowolipkach, na Lesznie i na Chłodnej, a reszta to jest kupa gruzów. Tak naprawdę mienia pożydowskiego nie ma. Zostało wywiezione, skradzione, splądrowane i zniszczone przez Niemców. Niemieckich, hitlerowskich faszystów, nie żadnych nazistów, tylko przez Niemców. Po prostu powiedzmy sobie to, że i Niemcy odpowiedzialni są. Niemców należy ścigać za mienie pożydowskie. Jeżeli za mało od Niemców uzyskali, bo już coś tam uzyskali, Żydzi, to powinni się ciągle i wciąż domagać od Niemców, od Rosjan, bo także mienie pożydowskie, tak jak Janek wcześniej wspominał w którymś z odcinków, mienie pożydowskie zostało na Kresach, przecież też mieli dużo swojego mienia, więc to są adresaci roszczeń żydowskich.
Bardzo dobrą książką o pogromie kieleckim jest książka Umarły cmentarz nieżyjącego polskiego reportażysty Krzysztofa Kąkolewskiego. Tą książkę wydał przed laty wydawnictwo Won Borowiecki. Bardzo dobra rzecz. I właśnie w tej książce Krzysztof Kąkolewski opisał, kim był taka prowokacja, jak była, bo tu jest w tej książce opisany cała kontekst historyczny tych wydarzeń i tego, jak te wydarzenia zostały przeprowadzone. Właśnie w tej książce opisuje historię Henia Błaszczyka, który podawał się chłopca, który podawał się za ofiarę tego, że został porwany przez Żydów, zamknięty w piwnicy, w tym budynku, w którym zresztą piwnicy nie było, widział pomordowane inne dzieci, których krew przetaczano Żydom. I bardzo ważną rzeczą jest to, że ojciec Henia był konfidentem UB, infiltrował Narodowe Siły Zbrojne i był przygotowany Henio i jego ojciec do tej roli. I właśnie zaczęło się z Pogrom został zorganizowany także z komisariatu UMO wyszła grupa milicjantów po cywilnemu i ubrana, umundurowana, ojciec i syn Błaszczykowie, brat Henia i dwóch jego sąsiadów. I ta grupa zaczęła wykrzykiwać o zbrodniach żydowskich, miała sprowokować do pogromu. Ludzie nie byli chętni do przyłączania się, ale na szczęście dla komunistów, komuniści wiedzieli, że ich prowokacje nie są zbyt popularne, więc zabezpieczyli się. Przybyły jednostki ludowego tak zwanego Wojska Polskiego, Korpusu Bezpieczeństwa Wewnętrznego, czyli takich oddziałów wojskowych bezpieki, Polacy, Rosjanie w mundurach i po cywilnemu. Była bojówka Ochotniczej Rezerwy Milicji Obywatelskiej, bojówka komunistów z Polskiej Partii Robotniczej, z fabryki Stowarzyszenia Huty Ludwików. I cała ta grupa tych funkcjonariuszy komunistycznych wdarła się właśnie do siedziby, do tej klatki schodowej, gdzie mieszkali syjoniści. Rozegrała się walka. Wyciągnięto przez cały okres wojsko było ciężko uzbrojone, miało nawet ciężkie karabiny maszynowe. I wojsko nie dopuściło do tego, by zgodnie z przepisami ówczesnymi komunistycznymi kontrolę, dowodzenie przejął prokurator Jan Wrzeszcz, i który po pogromie był prześladowany, ponieważ nie zgodził się na to, żeby i informował, że pogrom nie był przeprowadzony przez ludność cywilną. I właśnie tego 4 lipca 1946 te jednostki wymordowały tych komunistów. Trwa spór, ile brało udział w tym mordzie. W czasie właśnie chcąc obarczyć andersowców, księży i harcerzy, część komunistycznych bezpieczniaków była poprzebierana w mundury drugiego korpusu generała Andersa. I w czasie właśnie pogromu, jak byli jacyś gapie, to wyłapywali komuniści tych gapiów, aresztowali, sami dokonywali zbrodni, a potem tych przygodnie złapanych ludzi oskarżyli o udział w pogromie. Część z nich została zamordowana sądownie, została skazana na śmierć i wykonano na tych niewinnych ludziach wyroki.
Ci ludzie byli w czasie przed procesem, byli torturowani przez komunistów i zmuszani do składania fałszywych, obciążających siebie zeznań. Te tortury były niewyobrażalne dzisiaj dla nas, na przykład nie tylko tych ludzi bito, męczono, to także nawet tak perwersyjne były tortury, jak to, że musieli siadać nago na stołku, tak żeby im noga stołka wbijała się w pochwę albo odbyt. To była taka, to były metody, którymi wymuszano przyznanie się do niepopełnionych zbrodni.
Tak, przecież oni mówili, że Gestapo nie miało tak wyrafinowanych metod jak UB czy NKWD, prawda? Zakaz snu, oblewanie zimną wodą, więc no to jest wszystko, co można sobie wyobrazić. Ci ludzie rzeczywiście przyznawali się często do zbrodni, których nie popełnili i tak jak mówisz, byli skazywani, byli zabijani, ale co było jakby takim najgorszym w tym wszystkim, wszystko było najgorsze, ale chodzi o to, że ten pogrom kielecki zapoczątkował rzeczywiście grupą reprezentatywną byli właśnie ci bandyci PRL-owscy, czyli wszystkie możliwe służby, które zostały uruchomione do tego, żeby tę akcję przeprowadzić. I jak powiedziałeś przed chwilą, akcję inspirowało NKWD, a NKWD nie jest żadną polską służbą, tylko to byli właśnie ci, którzy stali za plecami.
Sowiecki wywiad, sowiecka bezpieka.
Tak nawet nazwiska pojawiły się rosyjskie.
Tak. I po pogromie widać było, jak były czyszczone, likwidowani niewygodni świadkowie, jednostki wojskowe, które brały w pacyfikacji udział, zostały przemieszczone do pacyfikacji Ukraińców i Łemków. Ten Henio Błaszczyk też nie został, ojciec Henia po pogromie został członkiem PPR, komuniści załatwili mu pracę. Sam Henryk pracował jako ochroniarz w budynku PZPR, posiadał broń polną, zajmował się ochroną pierwszego sekretarza Komitetu Wojewódzkiego PZPR w Kielcach, więc po prostu widać było, że to był człowiek i to ten Henio, który oskarżał Żydów o to, o rzekome porwanie, więc widać, że krzywda mu się nie stała. To dokładnie opisuję, ja się opieram na tym, co pisał Krzysztof Kąkolewski w swojej książce. Też o tym, jaka była to prowokacja, informował w swoim raporcie ksiądz biskup Czesław Kaczmarek, który był w Kielcach. Ten jego raport został przekazany do USA i oczywiście utajniony. W raporcie kuria stwierdzała, że Pogrom był zrobiony, żeby odwrócić uwagę od sfałszowanego referendum. Żydzi zostali zabici z wojskowej broni. I jeszcze tutaj ważną rzeczą jest to, że za ujawnienie prawdy o pogromie kieleckim biskup Kaczmarek został mu wytoczony proces w 1953 roku. Po to, żeby zlikwidować świadectwa, to zlikwidowano w latach 70. żydowski cmentarz w Kielcach. Od połowy lat 80. nagle pojawiło się bardzo wielu świadków głoszących, że w czasie pogromu zabijał polski motłoch. Nikogo z władz i organów ścigania nie zainteresowały te relacje. Co ciekawe, ci świadkowie dosłownie odtwarzali akta procesowe, co rodzi podejrzenie według Krzysztofa Kąkolewskiego, że to była jakaś akcja zorganizowana służb. Żeby prawda, a jeszcze bardzo ciekawe jest to, że zniszczono akta dotyczące tego, co się działo w Kielcach. Od 30 sierpnia do 1 września 1988 roku, czyli przez parę dni, płonęły pomieszczenia w archiwach SB w Kielcach. W pomieszczeniach archiwum wybuchły toksyczne materiały łatwopalne. No, kto trzyma toksyczne, łatwopalne materiały w archiwum? Bezpieka nie dopuściła Straży Pożarnej do tych palących się akt i czekano, aż one się absolutnie, absolutnie wypalą. I
One były tak tajne, że nie dopuszczano straży, były tak tajne po prostu.
tak, tajne było. Więc tak to wyglądało. Przeprowadzono pogrom, dowody zniszczono, a dzisiaj to kłamstwo dalej pokutuje o tym, że to Polacy przeprowadzili tą straszliwą zbrodnię.
Dokładnie musimy kończyć ten odcinek. Wszystko oczywiście zawsze na Polaków. Za chwilę powiemy w następnym filmie o kolejnym pogromie inspirowanym przez NKWD. Tym razem Ukraińcy dokonali pogromu na Polakach, na swoich sąsiadach. Będziemy mówić o pogromie na Wołyniu.
Znaczy to jest bardzo odważna teza, z którą wiele osób by się nie zgodziło, że Wołyń był, którego rocznicę będziemy mieli w najbliższym czasie, też Krwawej Niedzieli, że był z inspiracji przeprowadzony, z inspiracji NKWD, natomiast problem jest taki, że dokładnie wiemy, że partie, które potem stworzyły UON-UPA, były partiami, które były stworzone w 18 roku przez Sowietów.
Za przyzwolenie.
Więc twoja teza, choć wielu by się z nią nie zgodziło, byłaby warta rozważenia, ale to jest temat na inny odcinek.
Dziękujemy Państwu, życzymy miłego dnia. 25 minuta minęła. Andrzej Kozera, Jan Bodakowski. Do zobaczenia.